Halo? Czy ktoś mnie słyszy? Proszę, pomóżcie mi. Chiński rząd mnie porwał. Chcą, abym pozytywnie ocenił ich samochód. Ale to... to jest słaby samochód. On tutaj jakiś scenariusz napisany, ale on kompletnie nie ma żadnego sensu. Proszę, jeżeli tego nie powiem, oni mnie zabiją. Proszę, pomóżcie mi. O cholera, ktoś tu wchodzi. Em, witam was w czwartym odcinku z Forzy Horizon pięć, gdzie testuję i modyfikuję samochody, które można zdobyć po uzyskaniu dwudziestu punktów z cotygodniowych wyzwań. Dzisiaj przetestujemy najlepsze auto na świecie, a dokładnie chodzi mi o Wulinga Sunshine'a S z dwa tysiące trzynastego roku. Kie- kiedy będę mógł zobaczyć moich bliskich?
早上好，中国！现在我有冰淇淋。
Samochód należy do klasy vanów oraz samochodów użytkowych i w swojej stokowej wersji należy do kategorii D. Jest to dokładnie druga generacja Wulinga Sunshine'a w wersji S, która w porównaniu do zwykłej wersji posiada zmodyfikowany pas przedni z agresywniej ukształtowanymi reflektorami oraz większą atrapą chłodnicy. No i oczywiście Wuling jest produkowany w najlepszym państwie na świecie, czyli w Chinach, gdzie lud ciężko pracuje dla swojego państwa, gdzie każdy kocha dobrego przywódcę Mao Zedonga, gdzie każdy jest bezpieczny, silny i mądry, a komunistyczny rząd codziennie pracuje, by Chińczykom żyło się lepiej. Dlatego też nie ma tam strajków. Dobra, ale na serio, kiedy mnie w końcu wypuścicie?
冰淇淋。
Samochód jest napędzany pięciobiegowym silnikiem czterorzędowym o mocy osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych, który wykręca moment obrotowy w wysokości stu ośmiu niutonometrów, a samo auto waży około tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć kilogramów. Według Forzy prędkość maksymalna wynosi około sto trzydzieści siedem kilometrów na godzinę, ale jako że samochód został wyprodukowany w Chinach, to może jechać jeszcze szybciej. Samo auto wygląda jak typowy van i jako że ma napęd na tył, to lekko może polecieć bokiem. I oczywiście robi to tak dobrze, że nawet większość J D M-ów nie jest w stanie go pokonać. Sprawdźmy teraz, jak spisuje się w wyścigu.
Nadszedł najlepszy czas na...
Tuning!
Wuling, tak jak inne auta w Forzie, ma całkiem dużo modyfikacji, ale bez szału. Dobrze, że nie ma on żadnego bodykitu. Wyglądałby on wtedy bardzo... ładnie. Tak, bardzo pięknie. Mógłbyś w końcu odsunąć pistolet z mojej głowy?
早上好，中国。
Modernizacja kosztowała mnie sześćdziesiąt pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt kredytów, a samo auto należy teraz do klasy A. Moc silnika wzrosła do trzystu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych, moment obrotowy zwiększył się do czterystu dziesięciu niutonometrów, a masa obniżyła się do tysiąca dwustu siedemdziesięciu kilogramów. Zwiększyła się również prędkość maksymalna, która teraz wynosi około dwieście dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę. Oznacza to mniej więcej tyle, że jest on paręnaście razy szybszy niż większość zgniłych imperialistycznych samochodów zachodnich, zwłaszcza amerykańskich. Zobaczmy, jak teraz wypadnie w tym samym wyścigu.